Na co jeszcze patrzymy, kupując jakościowe rzeczy, jakościowe ubrania w sklepie? Wiemy, że patrzymy na metkę przede wszystkim, próbujemy ocenić dotykiem, co to jest za materiał i co?
Tak.
Patrzymy na szwy.
Coś kosztuje dużo, jest sygnowane nazwą wielkiego domu mody, a jakość jest średnia. Ale też zdarza się to w drugą stronę, że czasami mamy bardzo dostępną markę, małą markę, która dba o to, żeby ta jakość danej rzeczy była jak najwyższa.
To od czego taka osoba powinna zacząć budowanie swojej jakościowej garderoby? Jak świadomie kupować ubrania, które będą trwałe, wygodne i jakościowe? O tym będziemy rozmawiali w dzisiejszym odcinku podcastu marki Wólczanka Tajemnice Stylu. Ja nazywam się Przemysław Skowron, ale ze mną gość niezwykły Karolina Limbach, ekspertka marki Wólczanka. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Ja tu mam notatki na twój temat. To po co się będę uczył, jak mam napisane czarno na białe, a jak jest coś napisane, to ludzie temu bardziej ufają niż jak coś jest mówione z głowy, czyli z niczego.
Oczywiście.
I słuchajcie, co mam napisane o pani Karolinie. Stylistka. Jak się będę mylił, to proszę mi mówić.
Mhm.
Pasjonatka mody i jakości, która wie, jak odróżnić ubranie na lata od takiego, które po trzech praniach ląduje w koszu.
No świetnie to powiedziałeś, jestem zachwycona.
Prawda? Ze wszystkim się zgodzisz.
Nikt mnie jeszcze tak w życiu wspaniale nie przedstawił. Bardzo ci dziękuję.
Gdybyś potrzebowała jakiegoś profesjonalisty od przedstawiania ciebie, to się polecam, adres już znasz. Ale wracamy do rozmów o jakości. Ja się bardzo cieszę, że my jako społeczeństwo dorośliśmy do tego i stać nas na jakość.
Mhm. Mhm.
Wiemy, że możemy kupić koszulę w chińskim markecie za 19,90 albo nawet taniej, ale to jest koszula jednorazowa.
Tak.
Czy ty jakby jako stylistka dostrzegasz tą taką potrzebę jakości w społeczeństwie, czy mi się tylko wydaje?
Absolutnie w społeczeństwie polskim zaszła taka zmiana. Oczywiście to przychodzi z czasem. Ja jestem sama dobrym przykładem tego, że jak zaczęłam zarabiać pierwsze pieniądze, to byłam totalnie zawładnięta zakupoholizmem. Po prostu kupowałam dużo, bo potrzebowałam tego, a kupowałam rzeczy kiepskiej jakości. I to się oczywiście z biegiem czasu zmieniło. I to się też zmienia w polskim społeczeństwie, że ludzie stawiają w tej chwili na jakość, co mnie bardzo cieszy, bo to jest też niezwykle ekologiczne podejście do sprawy i do mody.
Dokładnie, czyli to jakby dbanie o ekologię nie kończy się na rurce, prawda, plastikowej czy na kubeczku takowym, ale również i na ubraniach, bo to też ma jakiś...
Mhm.
Ten ślad węglowy, który wytwarzamy własną garderobą, też ma znaczenie.
Mhm. Absolutnie. I jednak też stawianie na jakość w modzie sprawia, że wpływa również na nasz komfort.
Mhm.
To jest też bardzo ważne, że tu nie chodzi tylko o to, że ta rzecz będzie z nami na dłużej, a będzie, ale chodzi też o to, że po prostu Te rzeczy dobrej jakości są dużo bardziej komfortowe dla nas.
Tak, to czuć po włożeniu czasami.
Dokładnie.
Ale no właśnie, bo to przechodzimy do kolejnego mojego pytania, bo każdy z nas ma w szafie taką rzecz, która przetrwała lata, ona się po prostu trzyma, nie starzeje, a pranie jej nie niszczy, środowisko również. Ale w sklepie cena nie zawsze idzie z jakością. Zdarza się, że ktoś sobie winszuje wielkich pieniędzy za coś, co nie jest warte tych pieniędzy. Jak rozpoznać taką rzecz, która pozostanie razem z nami na dłużej?
No to przede wszystkim zaczynamy od czytania składów. Czyli coś nam się podoba, zwracamy na daną rzecz uwagę, wisi fajna koszula, podoba nam się. Pierwsze co robimy, to ją dotykamy.
Mhm.
I ja tutaj jakby zawsze stawiam na tę intuicję. Po dotknięciu najprawdopodobniej już wiemy, czy ten materiał nam odpowiada, jest dla nas komfortowy, czy nie. Potem oczywiście rzucamy na to okiem, sprawdzamy, czy dana rzecz nam się podoba, czy w ogóle jest warta swojego zakupu, a potem sprawdzamy metkę. I tutaj już mamy jasno wypisane czarno na białym, z czego składa się dany materiał. Szukamy składów, w których wysoko są tkaniny naturalne. Tkaniny naturalne, czyli wełna, bawełna, len, jedwab. Czym wyżej w składzie, w opisie metki naturalna tkanina, tym jakość lepsza.
Czyli, przepraszam, kupując ubrania robimy dokładnie to, co robimy kupując jedzenie. Też patrz, szukamy naturalnych składników, im wyżej są umieszczone, tym lepiej.
Trochę tak. Absolutnie. Do tego sprawdziłabym jeszcze i zwróciłabym uwagę na miejsce produkcji. I nie chodzi tutaj o jakieś uprzedzenia, ale po prostu często też miejsce produkcji gwarantuje jakość wyższą wyrobu.
Mhm.
Po prostu. I oczywiście polecam ubrania z napisem Made in Poland. Absolutnie mamy wtedy tutaj gwarancję dobrej jakości, bo polskie szwalnie naprawdę dbają o jakość. No i też wspieramy lokalną tutaj gospodarkę.
Szanowni Państwo, jeżeli macie zapamiętać jedną rzecz z tego podcastu, to niech to będzie właśnie to, że ta metka jest arcyważna. Zwracamy uwagę na skład ubrań, tak samo jak zwracamy uwagę na skład jedzenia i to sobie zanotujcie w waszych zeszytach do Wólczanki, bo mam nadzieję, że takowe posiadacie już. Na notatki z podcastów chociażby. Jakie materiały w takim razie, jakie składniki w danym materiale najlepiej omijać z daleka?
Tkaniny sztuczne. Czasami po prostu na przykład
Bo mówimy o takiej modzie codziennej, prawda?
o codziennym, tak.
Rozumiem, że sport to tkanina sztuczna może być, czy też nie?
Tak, oczywiście.
Hmm?
Ale mówimy teraz, powiedzmy, że obracamy się tutaj w takiej bardziej stylizacji casualowej, codziennej, Albo z takiej stylizacji eleganckiej do pracy. Mówimy o rzeczach, które mają nam służyć przez cały dzień i oprócz tego, że mamy w nich wyglądać ładnie, to chcemy też w nich czuć się dobrze.
I nie chcemy ich wyrzucać za miesiąc do kosza.
Dokładnie. Więc absolutnie sztuczne tkaniny są tkaninami, które nie są dla nas komfortowe, no i też nie przetrwają za długo, czyli bardzo łatwo się pomylić, dlatego, tak jak mówiłam, czytamy te metki. Czasami na przykład sweter z akrylu, a akryl jest sztuczną tkaniną, wygląda bardzo podobnie, łatwo się pomylić, wygląda bardzo podobnie do swetra wełnianego, ale nim nie jest. I takich rzeczy bym omijała. Przynajmniej zalecałabym je omijać. Oczywiście zdarzają się miksy, czyli naturalna tkanina z odrobiną sztucznej. Oczywiście nie jest to aż tak super komfortowe, ale ma też swoje plusy, bo jednak jak pojawia się odrobina tej sztucznej tkaniny, to materiał na przykład nie gniecie się tak bardzo jak naturalna tkanina.
Mhm. A czyli producenci dodają te sztuczne składniki do materiałów nie dlatego, że one są tańsze, tylko to się jakoś przekłada, rozumiem, na użytkowanie.
Mhm. Absolutnie tak. Po prostu są rzeczy, których pewnie nie dałoby się wykonać bez dodatku odrobiny sztucznego tworzywa materiału, bo po prostu ta rzecz by nie pracowała.
Mhm.
Nie wiem, dobrym przykładem jest na przykład plisowana spódnica. Gdyby ona była cała z naturalnej tkaniny, to po wypraniu te plisy by nam się rozprostowały. Przy prasowaniu, przy praniu już po prostu przy kontakcie z wodą one by się natychmiast rozprostowały, a dodatek sztucznej tkaniny pozwala nam na zachowanie tego fasonu.
Mhm.
Też dodaje trochę elastyczności do materiału sztuczna tkanina. Czyli ja mam na przykład na sobie koszulę Wólczanki, która ma ponad 90% w składzie jedwabiu i jest dodatek sztucznego materiału odrobina i dzięki temu ta koszula aż tak bardzo na przykład się nie gniecie, a dalej jest bardzo wysokiej jakości.
Mhm. I elegancko się spływa, się układa.
Elegancko opływa, układa się bardzo ładnie. Tak, dokładnie.
Tak, tak. Proszę spojrzeć na kadr. Kto trzyma na sobie ten kadr? Kto? No? O, tutaj też jest nie byle jaka koszula, naprawdę. To są chabry z Poligonu. To jest najświeższa kolekcja, w związku z czym...
Oczywiście, to jest nowa kolekcja Wólczanki i ja widzę, że ty masz na sobie bawełnianą koszulę, która ma w składzie 100% bawełny, bo zapoznałam się z tą kolekcją i na przykład tu bardzo ważne przy tych bawełnianych męskich koszulach jest gramatura bawełny.
Tak. Mhm.
Czyli czym wyższa gramatura tkaniny, tym ona jest troszeczkę sztywniejsza, bardziej wytrzymała i wiesz, nie ulegnie tak szybko zniszczeniu w trakcie prania. A jak wiadomo, męskie koszule, na przykład ty masz akurat taką bardziej casualową, kolorową, ale gdyby to była biała koszula, a są mężczyźni, którzy białe koszule noszą na co dzień i praktycznie się z nimi nie rozstają, to to jest tkanina, która jest prana po każdym ubraniu, po każdym założeniu.
Tak.
Więc czym wyższa gramatura tej koszuli, wyższa gramatura bawełny w tej koszuli, tym lepsza jakość i ewidentnie
Czy to, przepraszam, bo to nie chodzi o grubość z tą gramaturą, tak? To, No taka cieniuśka jest, taka jest, no.
trochę tak, to jest trochę ta gramatura, tak, ale to jest kwestia splotu też tkaniny.
Mhm. Splotu.
Mhm.
Tak, bardzo fajną rzecz zrobili, że ja troszeczkę nie lubię prasowania, czasami w podróży, no trzeba, czy po podróży i to jak oni to zrobili, że ta koszula się łatwo rozprasowała, skoro to jest sama bawełna, bez sztucznych dodatków.
No bo to jest właśnie tak, to jest też po prostu dobra jakość tego materiału.
Czy to jest właśnie splot, tak?
Ja produkując koszulę, to też trzeba o tym myśleć, żeby one były łatwe do prasowania, bo po prostu wielu mężczyzn nienawidzi tego robić. Zresztą ja jestem kobietą i też tego nienawidzę robić.
Ale zdarzyło mi się z ręką na sercu wywalić koszulę, po prostu ona była nieprasowalna.
To się zdarza.
Żebym nie wiem co, jakieś cudawianki te spryskiwał wodą, lekko bryzgał nawet już w akcie rozpaczy, nie szło wyprasować.
Mhm.
Natomiast to jest w ogóle, to jest... No i przepraszam, i pięknie koresponduje z chabrem moich oczu.
Mogę ci... Absolutnie.
Naprawdę.
Tak. Oczywiście.
Jest...
No, widzę to totalnie.
<laughs> Nie ma to jak sobie posłodzić w podcaście, prawda? Dobrze. Na co jeszcze patrzymy, kupując jakościowe rzeczy, jakościowe ubrania w sklepie? Wiemy, że patrzymy na metkę przede wszystkim, próbujemy ocenić dotykiem, co to jest za materiał i co?
Tak.
Patrzymy na szwy, na jakość wykończeń.
Jeżeli szukamy tej wysokiej jakości, to absolutnie tak. Sprawdziłabym też zawsze ubranie od wewnątrz, jak ono jest uszyte, czy nie rozchodzi się właśnie na szwach, czy jest ładnie wykończone. Jeżeli to wszystko jest, to absolutnie jest to też, to świadczy o tym, że dana rzecz jest ładnie wykonana. Ale oprócz tych takich względów technicznych, to po prostu spojrzałabym też na fason i krój danej rzeczy, czy aby na pewno jest to dostosowane do nas i dla nas, czy będzie nam to służyło na długo. No i właśnie tę jakość, o której cały czas tutaj mówimy. No to
Tak, tak, bo to modelka będzie we wszystkim, czy model pięknie wyglądał, a człowiek o słowiańskiej budowie organizmu już tak niekoniecznie już.
tak. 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 Fason danej rzeczy to jest też indywidualna sprawa dla każdego, więc na to też zwracałabym uwagę.
A dlaczego cena nie zawsze idzie z jakością? To jest ktoś próbuje nas lekko, że tak powiem,
Wiesz, czasami za tą ceną stoją po prostu różne rzeczy. Czasami po prostu cena jest wysoka, bo marka jest bardzo znana i jest marką premium. Co za tym idzie? Ta cena ukrywa na przykład koszty gigantycznej kampanii reklamowej, marketingu, jakiejś gwiazdy, która promuje daną rzecz, a potem dopiero produkcję i tak dalej, i tak dalej.
marketingu. Mieliśmy przykład jakiejś influencerki kilka lat temu, prawda, która miała swoją linię ciuchów, po czym się okazało, że to jest jakaś taka sprowadzana najtańsza chińszczyzna skądś tam.
Myślę, że takie rzeczy zdarzają się cały czas, więc ja bym sugerowała, żeby nie kierować się tylko właśnie wyborem rzeczy, patrząc na nazwę marki lub logo, bo możemy zostać nabici w butelkę, bo zdarzają się takie wpadki też w markach premium, że coś kosztuje dużo, jest sygnowane nazwą wielkiego domu mody, a jakość jest średnia.
Mhm.
Ale też zdarza się to w drugą stronę, że czasami mamy bardzo dostępną markę, małą markę, która dba o to, żeby ta jakość danej rzeczy była jak najwyższa. Więc no, wracamy znowu do tego, o czym mówiliśmy. Warto czytać metki, warto czytać składy i sugerować się tym po prostu, podejmując wybory.
Albo też poznawać marki i którejś zaufać, bo jeżeli będziemy mieli, nie wiem, 3 koszule od Wólczanki, no to za czwartym razem, i one się sprawdzą, też pójdziemy do Wólczanki, prawda?
Oczywiście. Wólczanki. Wiesz, Wólczanka to jest marka, która od lat swoją renomę buduje właśnie na tej bardzo wysokiej jakości i moim zdaniem też dobrej cenie w stosunku do tej jakości, którą oferuje.
Czyli... Mhm.
Bo marka ta w kolekcjach na przykład tych jesienno-zimowych, czyli to jest kolekcja, która jest dostępna właśnie teraz na rynku, oferuje na przykład swetry, golfy, coś co ja bardzo lubię i noszę często, z wełny merino. To jest super naturalna tkanina, oddychająca, cienka, ale grzejąca, bym powiedziała. Czyli
Tak, bo to te ludy północy, dalecy Norwegowie, oni sobie robią chyba takie w ogóle ubrania, podubranie, te maksymalnie grzejące i to zawsze jest merino.
tak, merino. No właśnie.
Tak.
I marka Wólczanka również oferuje w swoim asortymencie takie swetry, golfy w 100% wełna merino. I no to jest, wiesz, bardzo ważne w takiej sytuacji, przynajmniej dla mnie, to jest bardzo ważne, że mamy jesień, mamy zimę, że ja nie muszę mieć na sobie 10 warstw, żeby było mi ciepło. Wystarczy, że mam coś nawet cienkiego, ale dobrej jakości, coś, co mnie ogrzewa.
Co trzyma ciepło, ale jednocześnie oddycha.
Tak. Bo właśnie ze sztucznymi tkaninami jest tak, że czasami masz sweter ze sztucznej tkaniny i w nim absolutnie nie jest ci ciepło, jest ci jeszcze bardziej zimno tak naprawdę, pocisz się, bo to jest niekomfortowe dla twojego organizmu.
Czy na przykład ja pamiętam, że nie wiedziałem, co mnie uczula jako dziecko.
Mhm.
Się okazało, że to jest jakaś taka koszula ze stylon, sztyw, nie pamiętam nazwy.
Mhm.
Jakieś takie chemiczne, okropne sztuczydło.
Sztuczna tkanina, która cię uczulała po prostu.
Tak. Bardzo ładnie wyglądała, naprawdę Przemuś cacany, ale coś jakieś tutaj się już nieszczęście działo, więc...
Tak. Ale jest wiele osób, które mają problemy skórne.
Od ubrań.
Tak, absolutnie. I często o tym nie wiedzą, skąd u nich jakieś zapalenia skóry, atopowe zapalenie skóry albo jakieś alergie.
Tak, zwłaszcza, że to nie wyjdzie od razu w momencie ubrania, tylko tam po entym noszeniu.
Tak.
To ciężko jest połączyć jedno z drugim.
Tak. Absolutnie.
Objaw i przyczynę.
No. Tak, nasz organizm to czuje, nie ma co. Jak go wsadzisz w plastik, to wiesz, chce uciekać.
Chcę uciekać, tak.
Mhm.
Karolina, to Załóżmy, że włączył nas ktoś, ogląda nas ktoś, kto do tej pory jakby nie zwracał uwagi na jakość tego, co nosi.
Mhm.
Nie wiem, nie mógł, nie chciał, nie uważał, że to jest istotne.
Mhm.
To od czego taka osoba powinna zacząć budowanie swojej jakościowej garderoby?
Ja myślę, że najpierw należałoby się skoncentrować na znalezieniu własnego stylu. Czyli najpierw zastanowiłabym się, co ja lubię nosić, w czym ja dobrze wyglądam, jaką mam pracę, czy ona ode mnie wymaga dress code'u, czy mogę się ubierać do niej dowolnie. I na tej podstawie, jak już mamy określony nasz dany styl, wiemy, co lubimy, wtedy właśnie poszłabym po prostu w stronę garderoby takiej kapsułowej, czyli stworzyłabym sobie szafę, w której są rzeczy dobrej jakości, dość klasyczne w krojach i fasonach, rzeczy pasujące na wiele okazji, ale też dopasowane do naszego stylu życia.
Mhm.
No i wtedy kierowałabym się właśnie przy wyborze tych ubrań, już kompletując tę szafę, kierowałabym się właśnie tą wysoką jakością materiałów i ponadczasowymi krojami, tak żeby te rzeczy po prostu nie straciły na ważności. Więc nie kierowałabym się trendami, a bardziej tym, czego potrzebuję, w czym się czuję komfortowo i w czym wyglądam dobrze.
Mhm. Z naciskiem na pewną ponadczasowość, prawda?
Oczywiście.
To nie tak, żebyśmy ładnie wyglądali w tym sezonie, ale również żebyśmy nie wyli modowo w sezonie przyszłym, prawda?
No, dokładnie. To jest problem wielu z nas tak naprawdę. Zresztą ja też mu ulegam, że w danym sezonie jest coś super modnego i ja chcę to mieć.
Tak.
Wiesz, jakiś kolor jest totalnie na czasie i wszyscy go noszą i ty też masz ochotę nosić ten kolor.
Tak, tak, tak. Był 2009, 2010 taka moda na garnitury z lekkim połyskiem.
No.
Więc ja sobie kupiłem taki naprawdę, taki jakościowy garnitur.
I teraz już go w ogóle nie nosisz.
Tylko, ale no już 2 lata później już mi żona mówiła, że ona przecież, że się wstydzi obok mnie iść. Więc ten piękny garnitur został, czyli jednak ponadczasowość raczej.
Tak.
Czyli jakość, styl, ponadczasowość to są, tym się musimy kierować.
Absolutnie. Wiesz, ja kocham modę, więc też absolutnie nie doradzam tego, żeby w ogóle nie inwestować w te trendy, bo uważam, że też warto, bo są to rzeczy, które cię ubierają, które sprawiają, że rzucasz się w oczy. Jak ktoś ma taką potrzebę, no to jakby te trendy są, oczywiście, są mu potrzebne, ale jeżeli mówimy tutaj o tym, jak być ponadczasowym, no to zdecydowanie dobra jakość i fasony dostosowane do naszej sylwetki.
I daje mu to radość, jasne, jasne. Dobrze, a teraz załóżmy, że udaje nam się kompletować tą jakościową garderobę.
Mhm.
To jak dbać o te ubrania, tak żeby one, wiem, że one są jakościowe, ale mimo wszystko można im jakoś pomóc zachować ten dobry wygląd.
Mhm.
Ten...
Tak naprawdę warto zastanowić się, jak o te tkaniny dbać.
Stan.
Czyli jeżeli na przykład mamy do czynienia z wełną, to to jest w ogóle tkanina, która wcale nie lubi tak częstego prania. Wełna ma też właściwości samooczyszczające, dlatego warto na przykład ją wietrzyć, zostawić ją po prostu sobie samą, żeby ona odparowała, niż tak często ją prać. Oczywiście każda metka, każde ubranie dobrej jakości ma metkę, która również mówi o zasadach, jak o tę daną rzecz dbać. I warto się stosować do tego, co napisane jest na metce.
Czyli te rzeczy na metce to nie jest takie hopcium, pipcium, tylko to jednak ktoś to przemyślał.
Nie, absolutnie. Tak. Znaczy, myślę, że niech podniesie rękę ten, kto nigdy nie skurczył wełnianego swetra w pralce. <laughs> Bo jakby ja miałam mnóstwo takich sytuacji, że gdzieś mi się tam zapodziało z innym praniem i potem wielki ból serca, twój ulubiony, ukochany sweter skurczony, wyciągasz, on jest wielkości rzeczy na twojego małego misia.
Ej. To i tak jak się kupowało te takie swetry na krupówkach od gaździn w Zakopanem i one po pierwszym praniu się robiły wielkości etui na smartfona.
Tak. No wełna nie lubi wysokiej temperatury i nie lubi za bardzo wody, więc unikamy częstego prania.
Aha.
Tak naprawdę każda tkanina ma swoje zasady. Są takie, które dobrze znoszą pranie, są takie, które niekoniecznie i wtedy warto oddać je do pralni chemicznej i po prostu oddać je w ręce specjalistów i nie robić tego na własną rękę.
Kiedyś jeszcze za studenckich czasów miałem taką pralkę, wiedziałem, nie rozumiem konkretnie działania pralek, ale że mam nastawić na drugi kwiatuszek, włączyć on i pójść.
Mhm. Mhm.
I tak prałem.
Okej. I przez lata się sprawdzało.
Ale teraz wiem, ale to też takie studencka garderoba, to tak się ją wypierze. Natomiast jeżeli już, nie wiem, czy tą koszulę bym wrzucił.
Mhm.
Bardzo ją lubię, bo nie trzeba prasować tak mocno, wiesz? <laughs> Więc... No. Właśnie mówiliśmy o tym, ale wróćmy do tego tematu. Czy to jest jednak możliwe połączyć trendy i modę taką aktualną z jakością?
Tak, absolutnie tak, dlatego że coraz więcej marek na rynku właśnie nam to oferuje. Ja widzę gigantyczną zmianę w polskich markach właśnie, że stawiają na jakość, ale tym samym starają się być w trendach.
Mhm.
I to jest super rozwiązanie i da się tak zrobić. I absolutnie to jest tylko dobra wola danej marki i chęć, żeby być na czasie.
Mhm. A powiedz mi, możemy na przykład, nie wiem, mówić na przykładzie twojej koszuli albo ewentualnie mojej koszuli.
Tak, tak. Mówmy na przykładzie. No.
Od czego zaczynają w Wólczance pracę nad tym? Jak to jest? Ktoś wymyśla sobie materiał, wymyśla sobie krój, wymyśla skład, splot.
Wiesz, ja nie projektuję rzeczy w Wólczance, ale mogę ci mniej więcej powiedzieć, jak to wygląda.
Aha. To tu dlatego też tak pytam.
Tak. Myślę, że najpierw powstaje pomysł na kolekcję. Są trochę oceniane trendy na danym rynku aktualne.
Jest sprawdzane, co będzie modne tam, bo to rozumiem, czas trwa produkcji, to jest chyba z pół roku, tak?
Trochę tak, na pewno. No, nawet myślę, że wcześniej, tak.
Więcej.
W tej chwili mamy Fashion Week w w Paryżu i tam już oglądamy pokazy mody na wiosnę, lato 2026, więc w modzie to jest dość duże wyprzedzenie.
Mhm. Czyli o twojej jedwabnej koszuli ktoś myślał jesienią 24.
Rok temu myślę. Tak, myślę, że zdecydowanie tak. Myślę, że to jest bardzo dobry przykład, bo taki niebieski, chabrowy trochę kolor to jest bardzo modny i odważny kolor. I tutaj mamy doskonałe połączenie wyczucia takich trendów, tego co jest modne, charakterystyczne, co rzuca się w oczy, ale też w połączeniu z jakością.
Mhm.
Więc myślę, że najpierw powstaje pomysł na kolekcję, później pewnie sprawdzane są też upodobania klientów danej marki, to co się sprzedawało dotychczas, to co może się też sprzedawać za chwilę.
Mhm. Mhm.
No i potem jest prawdopodobnie podejmowana decyzja o tym, co z czego zostanie wykonane. Właśnie z jakich materiałów. A że Wólczanka o tę jakość dba i stawia na bardzo mocne, dobre składy, no to dzięki temu i ty, i ja w swoich rzeczach właśnie czujemy się bardzo komfortowo.
Tak jest.
I jeszcze ładnie wyglądamy.
I jeszcze, o, prawda? Jeżeli uważacie, że ładnie wyglądamy, wpisujcie w komentarzach. <laughs> Miałem zapytać, kto ładnie, ale przecież wiadomo, że Karolina wygrywa. <laughs> Także...
No nie wiem, ty masz taką oryginalną stylizację, ja bardzo to doceniam, ten kaszkiet.
No ale nie wiem, czy wygrywam, wiesz, z jedwabiem. Jedwab to jest jednak jedwab, to jest tak, to jest taka naprawdę, to jest topowa, wyższa klasa.
No tak, jedwab to jest luksusowa sytuacja. Tak. Mhm.
Dobrze, to czym się właśnie wyróżniają? Czy możemy jakoś mówić o tym, że Wólczanka czymś się wyróżnia na tle konkurencji?
No, to może zostańmy przy tym pod kątem jakości zdecydowanie.
Pod kątem jakości. Mhm.
Naprawdę i też jest bardzo ważnym aspektem jest to, że ta jakość i cena idą w parze tutaj. Czyli my mamy naprawdę dobrą cenę za bardzo wysokiej jakości rzeczy. Ja też od razu na przykład zwróciłam uwagę na to, że Wólczanka dba o detal i o bardzo ładne wykończenie. Moje tutaj mankiety są podwójne, są zdecydowanie sztywniejsze.
Mhm.
Koszula jest sztywniejsza tutaj na mankiecie niż wyżej. I to jest zdecydowanie sztywniejsze.
Mhm.
Dzięki temu ten rękaw bardzo ładnie się układa. To jest wszystko przemyślane.
Tak.
Zwróciłam też uwagę, że na przykład męskie koszule mają guziki z takiej masy perłowej, co też wygląda bardzo szlachetnie. Wzmocnione kołnierzyki. To też od razu on się układa inaczej. Jest trochę cięższy.
Tak, pani mi jeszcze dała dodatkowe fiszbiny, takie, że gdybym te zgubił, to jeszcze, proszę bardzo, panie Przemku.
No właśnie. Absolutnie tak. Dzięki temu wygląda ta koszula schludnie, tak solidnie, bo ten kołnierzyk jest taki cięższy, taki solidniejszy po prostu.
Tak. Tak.
Więc absolutnie fajne jest to, że zwracają uwagę i na jakość, i na detal, i na wykończenie. To są takie rzeczy wbrew pozorom, na które wiele osób nie zwraca uwagi.
No właśnie, co takiego jest? Bo nie wszystko widzimy my, laicy, po prostu kupujemy koszulę, nie?
Tak. Tak, tak, ale właśnie to są te szczegóły, które powodują, że zakładasz tę rzecz i dobrze w niej wyglądasz. I nie wiesz o tym tak naprawdę, że za tym stoi fiszbina w kołnierzyku czy podwójny materiał na mankiecie.
Tak. Czy inna konstrukcja Ale tak, to dokładnie tak jest, tak.
To są detale, które pokazują po prostu, wiesz, potem gołym okiem widać, że ktoś wygląda świetnie. Możesz założyć jedną białą koszulę albo drugą białą koszulę i będziesz w nich wyglądał zupełnie inaczej.
Tak.
I tutaj właśnie w takiej sytuacji wygrywa jakość i ta dbałość o detal.
I to, że tutaj za każdym aspektem tej koszuli stoją specjaliści od niej.
Oczywiście, absolutnie tak.
Dokładnie.
To są ludzie doświadczeni, którzy tworzą te koszule od lat, co nie jest takie proste wcale.
Tak, ja nie wiem, czy wy też tak mieliście, że panowie, teraz mówię do was, że ubieracie białą koszulę w jednym sklepie, no okej, no.
Tak.
Ale w innym sklepie ubieracie koszulę, kurczę, to na pewno jestem ja? Czy ja wciągnąłem brzuch? Nie, ale tak.
I to jest też wyzwanie, bo zobacz, ile jest sylwetek.
Tak.
Każdy ma trochę inną sylwetkę, dłuższe ręce, krótsze.
Tak.
Weź teraz stwórz piękną koszulę, dobrą jakościowo, która się sprawdzi na wielu sylwetkach. No to jest wyższa szkoła jazdy.
Tak, to jest mój problem przy kupnie koszul, że jak jestem szerszy w barach, no to zwykle tej koszuli na brzuchu nie zapnę. Z kolei jak ją tu mi pasuje, no to tu jest w okolicach brzucha, mam tego materiału, także jeszcze ze 3 chusteczki wykroję dla żony.
No.
A to?
Dlatego ja zawsze zachęcam, żeby kupować dane rzeczy w markach, które się w czymś specjalizują. Tak jak Wólczanka od lat specjalizuje się w produkcji koszul.
W koszulach, no.
Tak.
I są w tym świetni.
I oczywiście są w tym świetni. To tak samo zachęcam na przykład ludzi, którzy potrzebują dobrych butów, żeby korzystać z firm obuwniczych, a nie wiesz, sieciówek, które produkują wszystko na przykład.
Tam też po tych butach z daleka widać, że no tutaj jakby pieniądze poszły na kasę dla menadżera, a nie na zainwestowanie w jakość.
No tak.
No właśnie, kończąc, złote zasady kupowania ubrań. Tak podsumowując, jeżeli coś ma zostać w głowie naszych odbiorców, to to.
Złote zasady kupowania ubrań. Przede wszystkim jakościowych.
Jakościowych.
To czyli już o jakości nie mówimy. Czyli tak, złote zasady kupowania ubrań. Postawiłabym na ponadczasowość, czyli zastanawiamy się, co lubimy, czego nie lubimy, w czym się dobrze czujemy i w czym dobrze wyglądamy. I tak sprawiamy sobie na przykład piękny wełniany płaszcz, który będzie z nami na lata, będzie nam służył i wczesną wiosną, i jesienią, i tak naprawdę sprawdzi nam się też zimą.
Czyli pojedziemy w zimie za rok do Filharmonii, będziemy wyglądać elegancko, pójdziemy za 5 lat 1 listopada zapalić świeczuszkę, też będziemy dobrze wyglądać.
Tak. Oprócz tego myślę, że fasony, to też jest bardzo ważne, czyli fason musi być dostosowany do naszej sylwetki. Każdy z nas powinien mieć w swojej szafie idealnie skrojone dżinsy, które sprawdzą nam się na wiele okazji, ale też takie, w których wyglądamy po prostu bardzo dobrze i świetnie się w nich czujemy.
Wełniane swetry, bawełniane koszule. Tutaj tak naprawdę ta jakość jest bardzo ważna. Wiem, że powiedziałeś na początku, że mówimy już o jakościowych rzeczach, ale wbrew pozorom nie jest to takie proste.
Nie.
I wcale nie każdy z nas te jakościowe rzeczy w swojej szafie ma. A to one zostają z nami na dłużej. Albo nawet na całe życie nieraz, jak jest coś ponadczasowego. Więc jakbym miała takie trzy rady dać, to właśnie przede wszystkim jakość, potem ponadczasowe wzory i ubrania w naszym stylu. Takie, w których czujemy się dobrze.
To jeszcze mam dla ciebie pytanie od czata GPT, bo to wpisałem swoim, że będę rozmawiał z panią Karoliną, że moda, że jakość jest arcyważna, o co ją jeszcze zapytać i czat mówi tak. Gdybyś miała doradzić słuchaczowi kupno jednego elementu garderoby, który jest naprawdę inwestycją na lata, to co by to było i dlaczego? Mądry ten czat jest, nie? Taki jest naprawdę, no.
Boże, ale jedną? To jest strasznie trudne zadanie.
A, no już trudno.
Tylko jedną?
Jedną.
No to ja w takim razie nie.
Dżinsy. Nie.
Ja stawiam w takim razie na jedwabną koszulę.
I z tym was zostawiamy. Karolina Limbach, stylistka marki Wólczanka. Gdzie można znaleźć twoje treści?
Ja zapraszam wszystkich na mój Instagram Karolina Limbach.
Ciebie. Instagram Karoliny. Przemysław Skowron, też zapraszam na mój Instagram. Wpadajcie koniecznie też na Instagram Wólczanki, bo warto. Bądźcie modni, bądźcie piękni, bądźcie jakościowi i dobrze wyglądajcie.
Ja się z tym zgadzam.
A oglądając i słuchając naszych podcastów, to będzie po prostu dużo łatwiejsze.
A nas będzie można słuchać i oglądać na właśnie Instagramie Wólczanki.
Też, prawda?
Też.
I w ogóle w internetach. <laughs> Karolina, dziękuję ci ślicznie za wspaniałą rozmowę.
Było mi bardzo miło cię poznać.
Zrobiłem sobie notatki i też będę się stosował do twoich rad.
Cieszę się.
Ukłony.